Witam, witam, z tej strony znowu Słoma. Czekam, kurde, godzinę w Łowiczu na stacji, bo jadę do Łodzi i mam przesiadkę. I tak z braku laku postanowiłem nagrać recenzję, ponieważ zafascynowało mnie godło Łodzi. Ja myślałem, że Rosja ma powalone godło jakiegoś mutanta, kurde, orzeł z dwoma głowami, ale to to jest już jakaś wyższa, nie wiem, filozofia. Są, nie dość, że są dwa mutanty, jakieś, kurde, pół, yy, te, pół lwy, pół orły z koronami jeszcze, to jeszcze na dole jakiś jest, kurde, Sigma orzeł z, z tą, z literą R, nie wiadomo nawet, co ona oznacza. Nie wiem, na ile ocenić to godło. Jest ono bardzo interesujące, aczkolwiek dziwne. I myślę, że ono pokazuje to, że Łódź jest bardzo groźnym miastem i lepiej tam się nie zapuszczać. Dlatego daję takie mocne pięć na dziesięć.